Podobno na Islandii pogoda zmienia się co 5 minut. U nas wiatr zmieniał się w jeszcze silniejszy. Wybaczcie zatem szumy w głośnikach i poczujcie się, jakbyście byli tam z nami, targani wiatrem, smagani deszczem. Siemaneczko, jesteśmy już na Islandii. Sami widzicie, jest pięknie, dzień się dopiero budzi, słoneczko wychodzi, jest sucho, w miarę ciepło, jak widać. <laughs> Jest bardzo, bardzo przyjemnie, nie ma smogu. Jedziemy teraz do Parku Narodowego Pingvellir, a na naszej trasie Golden Circle mamy jeszcze gejzery, wodospady i kratery, więc będzie się działo. Klimat iście świąteczny. <laughs> Suchutko, pięknie i przede wszystkim świeże powietrze za oknem. Wszyscy znają słowo gejzer, ale nie każdy wie, że nazwa tryskających na całym świecie źródeł wzięła się od gejzira. Słowo to pochodzi od islandzkiego czasownika geisa, tryskać, wybuchać, i ma korzenie staronordyckie. Geysir i znajdujący się w okolicy Strokkur są aktualnie jedynymi aktywnymi gejzerami w Europie. Gulfoss, czyli złoty wodospad. Tego dnia złoty nie był. Nie tylko Polska obchodzi w tym roku 100. rocznicę państwowości, także Islandia, ponieważ 1 grudnia 1918 roku powstało Królestwo Islandii. Co prawda nie było takie niezależne, bo to była unia personalna z Danią, natomiast jest co świętować. Ważniejszą datą jest jednak 17 czerwca 1944 roku. To tutaj właśnie, w tym miejscu, gdzie się znajdujemy, ogłoszono republikę, niepodległą Republikę Islandii. To jest piękne miejsce, wyjątkowe. Mamy tutaj, widzicie, płytę północnoamerykańską, a tam jest płyta euroazjatycka. Co jesz?
Hot doga z Ikei, którego jadł Michael Jordan, Michael Jackson, Bill Clinton i George Bush.
No dobrze, ale to nie jest hot dog, tylko jak to się nazywa?
Pylsa.
No właśnie, to jest pylsa. Nie dajcie się zwieść, to nie jest hot dog z Ikei.
Zaraz zobaczymy.
Smaki świata. Roger, czekamy na twoją opinię.
No nie jest to najlepszy hot dog, jaki jadłem.
Jak to? Bo to nie jest hot dog.
Nie jest to najlepsza pylsa, jaką jadłem.
O, kolejni klienci. Podobno tutaj zawsze jest kolejeczka długa, no ale teraz jesteśmy o dość późnej porze. Jednak widać, że stanowiska są przygotowane. Nie ma lipy. Jak to tutaj chłopak, który sprzedaje pylsy, powiedział: the best hot dogs in the world. Znajdujemy się teraz przy kraterze Kerid. To jest krater wypełniony wodą, jak widzicie, po której latem pływa tratwa z grającymi muzykami, a ludzie wkoło słuchają tego pięknego koncertu. Jest to jedna z niewielu atrakcji na Islandii, za którą się płaci, a to tylko dlatego, że znajduje się na terenie prywatnym. Ale wejście kosztuje tylko 400 koron, czyli około 13 zł, więc nie jest to jakiś majątek. A wygląda to, zobaczcie, jak fenomenalnie. Pięknie, pięknie. Do gorącej rzeki, tak, nie źródła, tylko rzeki, szliśmy górskim szlakiem około 3 kilometrów, jakąś godzinę. Było hardkorowo, mokro, ślisko, wiał wiatr, padał deszcz. Rzeka wraz z biegiem zmienia temperaturę, więc można sobie wybrać cieplejszą lub chłodniejszą opcję kąpieli, wedle upodobań. Ta plaża znajdująca się około 10 km od miasteczka Vik i Myrdal słynie z tego, że jest czarna <laughs> oraz z wielkich bazaltowych skał, słupów wyrastających z ziemi, nazywanych gardar. Oczywiście i tu wiało. Na plaży bywa bardzo niebezpiecznie. Niespodziewane fale co roku zabierają z sobą ludzi. Na zawsze. Ci widać tu obecni nic sobie z tego nie robią. Albo nie wiedzą, jakie czyha na nich niebezpieczeństwo.
Ile schodów?
430 schodów! Miało być kilkadziesiąt, ktoś się lekko kopnął. No pięknie, pięknie. To jest wodospad Skogafoss, który można oglądać i z dołu, i z góry, więc warto tu się wspiąć, mimo tych schodów i mimo wiatru i deszczu.
Po drodze mijaliśmy piękne krajobrazy, terenowe autobusy turystyczne z napędem na cztery koła i jeszcze więcej parujących dziur, aż dotarliśmy tu. Znajdujemy się przed mostem, który łączy Europę z Ameryką Północną. Most postawiono w 2002 roku, płyty oddalają się rocznie około 2 cm, a wypycha je grzbiet środkowoatlantycki. Musisz sus nagrać. Z Europy jednym susem przenoszę się do Ameryki. Kiedyś nazywał się mostem Leifa Szczęściarza na cześć Leifa Eriksona, Islandczyka, który ponad 1000 lat temu ponoć pierwszy dotarł do Ameryki.
Za dużo gadania?
Teraz możesz nagrać bez gadania. Ja nie muszę wcale nic mówić.